Z czym się panu kojarzy rugby?
Sportem dla twardzieli.
Mnie się kojarzy z przemocą, z siłą, no z siłą i przemocą.
Sportem, ze sportem, nie?
No z takimi właśnie silnymi panami, którzy się przepychają, żeby tą piłkę gdzieś wrzucić do bramki.
No, rugby z grą zespołową.
A z biegającymi dziećmi z piłką w ręce.
No, rugby, bo w sumie tak najczęściej się wysławiam odnośnie tego sportu, to no, kojarzy mi się tylko i wyłącznie z meczami czy z filmami bardziej, jakie oglądam, jak Amerykanie grają, tak? No ewentualnie jeszcze Australia też gra w rugby.
No z Ameryką i ogólnie to z siłą i w ogóle.
No mi z Ameryką takie.
Nie, to bardziej w tej chwili Wielka Brytania, Anglia, tam chyba było rugby, stamtąd pochodzi.
<laughs> Z tą piłką taką specyficzną.
Ze Stanami Zjednoczonymi i z błotem.
Ze sportem amerykańskim.
Rugby mi się kojarzy w sumie głównie ze sportem amerykańskim.
No przede wszystkim z jajowatą piłką.
No przede wszystkim kojarzy mi się ze sportem, z zapalonymi fanami, fanami sportu, głównie w Ameryce, ale też w Nowej Zelandii. Bardziej chyba mi się kojarzy z Nową Zelandią niż z Ameryką.
Cześć, przyjechałem do stolicy Dolnego Śląska, aby sprawdzić, co mieszkańcy Wrocławia wiedzą o rugby. Zapraszam do oglądania. Jak pan myśli, czy rugby i futbol amerykański to ten sam sport?
Chyba tak.
Nie mam zielonego pojęcia.
Szczerze powiedziawszy, dla mnie tak. Jeżeli jestem laikiem typowym, to nie rozróżniam, czy jest jakaś różnica pomiędzy tymi dwoma sportami.
No nie, to jest inaczej.
Nie.
Tak, to jest poprawna odpowiedź. To zupełnie inne dyscypliny, tu można nawet spojrzeć. Tak się ubierają futboliści, całą zbroję mają na sobie, podczas gdy rugbiści czasem ochraniacz na zęby, boiska również mają inne wymiary. A jak pan myśli, w którym kraju narodziło się rugby? A w Polsce, B w Anglii, C w Niemczech czy D w Ameryce?
W Anglii.
Zupełnie nie wiem, ale przypuszczam, że w Ameryce.
W Anglii.
To jest poprawna odpowiedź. Rugby narodziło się w Anglii, w miejscowości o nazwie Rugby. Stąd właściwie nazwa tej dyscypliny. A jak pani myśli, czy tu we Wrocławiu jest jakiś klub rugby?
Myślę, że tak, bo w zasadzie każde miasto, nawet teraz malutkie, ma taki klub.
Jest, oczywiście.
Wydaje mi się, że może być.
Tak, to prawda. Rugby Wrocław to drużyna rugby we Wrocławiu, która gra obecnie na drugim poziomie rozgrywkowym w naszym kraju.
Co trwa dłużej, mecz rugby czy mecz piłki nożnej?
No powiem szczerze, że nie wiem.
Mecz rugby? Nie wiem, <laughs> szczerze.
Mecz piłki nożnej trwa dłużej. Mecz piłki nożnej trwa 90 minut, a mecz rugby 80 minut.
To nie wiedziałem.
Czy Polska ma swoją reprezentację w tym sporcie?
Nie mam pojęcia.
Prawdopodobnie tak.
Nie mam pojęcia.
Tak, to prawda, zajmujemy obecnie 35. miejsce w światowym rankingu. Polska gra obecnie na trzecim poziomie europejskich rozgrywek. A co można zrobić, by rugby w Polsce stało się bardziej popularne i atrakcyjne?
Chyba polepszyć jakość infrastruktury, na której można by w to grać. No bo boisko do piłki czy do koszykówki wydaje mi się, że jest dużo, a to są takie troszkę niszowe jednak dyscypliny. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Trzeba próbować to wszystko, nie? Jak to się godą, nie? Żeby ludzie wiedzieli, co to jest, nie? No, no.
No przede wszystkim uderzyć do szkół i stamtąd się bierze popularność.
Wydaje mi się, że jakby jakoś to rozgłośnić w mediach czy coś takiego.
Nie mam pojęcia. Ogólnie nie jest zbyt popularnym sportem.
No, w szkołach może niech grają w rugby.
No możliwe, ale no nie wiem, ile w ogóle jest boisk do rugby, no bo do futbolu we Wrocławiu wiem, że jest, a do rugby to nie wiem.
Myślę, że kwestia wejścia z tym do szkół, bo jeżeli dzieciaki się poznają to w takim środowisku naturalnym, jakim jest szkoła, no to jest szansa, że będzie więcej zainteresowanych tym sportem.
No, młodzież odsunąć od komputerów i od smartfonów.
Może zrobić jakieś wyjazdy do Stanów Zjednoczonych, żeby ludzie mogli się zapoznać z tą kulturą i zobaczyć to na żywo.
Znaczy to ja myślę, że to tak jak wszystkie kluby, jakieś swoje sekcje by musiały powstać, tak? I zaprosić młodzież do tej gry i żeby w ogóle poznały, bo na przykład ja mam trójkę dzieci, żadna z moich córek jeszcze nie trzymała takiej piłki. Ja jako młody miałem taką piłkę w ręku, ale no jakoś to nigdy nie było takie popularne.
A zacząć od dzieci na pewno. Lekcje dziecięce dla dzieci małych, od podstawówki może chodzić do podstawówek i próbować zaproponować na przykład lekcje tam też rugby. Pewnie to, żeby od dzieci się po prostu zaczęła pasja.
Myślę, że po prostu, żeby było bardziej dostępne dla młodych dzieci, dla przedszkole, szkoła, boiska. Wtedy się to rozkręci się, jak ze wszystkim, musi być dostępne.
Myślę, że propagować na różnych stronach, w urzędach, zakładać drużyny, Przede wszystkim tutaj zadziałać moc internetu tak naprawdę. No, nie mogę nic więcej powiedzieć, no bo to jest już od was zależy, jak będziecie reklamować tą dyscyplinę sportu, że tak powiem.
No tak jak z każdą dyscypliną sportu, bardziej propagować. Tylko to, no bo co więcej. No kiedyś piłka nożna też nie była aż tak popularna, tylko zaczęła być propagowana, prawda?
A promować myślę to bardziej w szkołach, bo tak naprawdę mamy często na WF-ie dzieci grają w piłkę nożną, w siatkówkę, w inne sporty, ale w rugby tak naprawdę nie ma. No, też trzeba wziąć pod uwagę to, że rugby jest jednak sportem dość kontuzyjnym. No ale myślę, że promowanie tego w szkołach, promowanie tego właśnie przede wszystkim do dzieci, ale też do nastolatków zrobiłoby dość dużą robotę.
Czy gdyby był transmitowany mecz reprezentacji Polski w rugby w telewizji, to czy rzuciłby pan okiem z ciekawości?
Myślę, że tak, że jest to nowa dyscyplina w Polsce, także myślę, że jasne, oglądałbym chętnie.
Tak, rzuciłabym okiem, ale po narzuceniu pewnie by się to zakończyło.
Zawsze, zawsze. Zawsze jestem chętny do obejrzenia wszystkiego.
Obejrzałbym z ciekawości.
Tak, obejrzałbym.
No pewnie tak, pewnie tak. Pewnie bym pooglądała chętnie.
Jasne, jak najbardziej.
Tak, to ciekawe.
Zdarza mi się. Może nie w cały, ale fragmenty jak najbardziej.
Jeśli jest reprezentacja Polski, to na pewno.
Obejrzałbym z ciekawości, tym bardziej, że drużyna wrocławska tam dobrze stoi teraz.
Myślę, że tak.
Ogólnie nie jestem fanem tego rodzaju sportu, ale myślę, że tak. To jest coś zupełnie nowego. Wszędzie jest piłka nożna, a tutaj jest coś zdecydowanie innego.
Z ciekawości jak najbardziej.
Wie pan co? Tak, bo zawsze, wie pan, jako Polak kibicuję wszelkiej dyscyplinie sportu, gdzie występują Polacy, szczególnie właśnie na arenie międzynarodowej.
Tak prezentuje się wiedza mieszkańców Wrocławia na temat rugby. Dziękuję za obejrzenie do końca i zapraszam do obejrzenia moich poprzednich materiałów.